Dzień dobry, dobry wieczór. Witajcie w kolejnym odcinku podcastu Apsychologia. Witam się z Wami ja, Angelika. Dzisiejszy odcinek otwiera miniserię tematyki dotyczącej tego, jak wygląda praca psychologa w różnych miejscach pracy. W tym odcinku opowiem Wam z mojego doświadczenia, jak wygląda praca psychologa na wczesnym etapie edukacji, czyli przedszkola oraz w poradni zdrowia psychicznego dla dorosłych. Kawka, herbatka w dłoń i zapraszam. Zacznijmy od przedszkola. Jako że dużo dzieje się ostatnio w zakresie ustawy o zawodzie psychologa i psychoterapeuty, weryfikowani są psycholodzy, którzy pracują w edukacji, ponieważ kuratorium mogło wyrazić zgodę na to, aby osoba będąca na 5. roku studiów już mogła pracować w placówce edukacyjno-opiekuńczo-wychowawczej, co wywołuje dosyć duże poruszenie w środowisku psychologicznym. Oprócz dyplomu psychologa bardzo ważny jest dyplom ukończenia przygotowania pedagogicznego. Wiele placówek go wymaga. Nie spotkałam się osobiście z placówkami edukacyjnymi, które nie wymagałyby takiego poświadczenia. Jeśli macie inne doświadczenia, to dajcie znać w komentarzu, ponieważ różnie to bywa, kiedy są braki w kadrach, szczególnie w tych mniejszych miejscowościach lub na wsiach. Ja, jako że z pierwszego wykształcenia jestem pedagogiem wczesnoszkolnym i przedszkolnym i przez 6 lat pracowałam na stanowisku nauczyciela, nie musiałam mieć zaświadczenia o ukończeniu przygotowania pedagogicznego. Ale na mojej uczelni, jak studiowałam psychologię, to równocześnie na którymś roku można było zrobić przygotowanie pedagogiczne, więc uczelnie często w swoich ofertach dają możliwość równoległego ukończenia szkolenia podyplomowego, za który przynajmniej na mojej uczelni trzeba było oczywiście zapłacić. Co więc w tym przedszkolu jako psycholog robiłam? Zacznijmy od początku, czyli od września, kiedy zaczyna się nowy rok szkolny. Psycholog w przedszkolu państwowym jest zatrudniony w oparciu o kartę nauczyciela, a więc dotyczą go przepisy odnoszące się na przykład do ilości urlopu, awansu zawodowego. Teraz w tej kwestii są zmiany, bo jak ja robiłam awans zawodowy, to wówczas tym pierwszym stopniem był nauczyciel kontraktowy, potem mianowany i dyplomowany. Teraz awans zaczyna się od razu na stopień mianowany, ale trwa o wiele dłużej. Te awanse oczywiście również dotyczą psychologów pracujących w edukacji. Ilość godzin w pracy w państwowym przedszkolu zależy od ilości uczniów. Jest taki specjalny przelicznik, bo to się dzieli też na innych specjalistów. Maksymalna ilość godzin, czyli etat psychologa, to 22 godziny, ale najczęściej cały etat mają psycholodzy w szkołach. W przedszkolach jest to jakaś część etatu.
Przed rozpoczęciem roku szkolnego spisywany jest plan pracy na przyszły rok szkolny, który na Radzie Pedagogicznej uchwalają nauczyciele, dyrekcja i specjaliści. Zazwyczaj jest tak, że są typowane osoby, które piszą ten plan na dany rok. W ostatnim roku mojej pracy miałam przyjemność tworzyć taki plan wraz z nauczycielkami. Nie będę się rozwijać, co w takim planie pracy jest, a skupię się na tym, co jest istotne dla psychologa z tego planu. A więc znajdziemy tam zakres zadań dla pomocy psychologiczno-pedagogicznej, w której w skład wchodzi psycholog, pedagog i pedagog specjalny oraz logopeda. Rozdzielane są zadania do wykonania dla danej osoby, realizowanie świąt i uroczystości itd. Minister co roku daje kilka tematów, które placówki mają sobie wybrać do realizacji na rok szkolny. I na przykład w tym roku, w którym ja pisałam plan, wybraliśmy temat dotyczący praw dziecka. Więc tutaj bardzo duże pole do pracy właśnie dla specjalistów. Kolejnym zadaniem psychologa jest udzielanie tej pomocy psychologiczno-pedagogicznej. I teraz najczęściej poradnie psychologiczno-pedagogiczne, wystawiając opinię lub orzeczenie, wystawia je na cały okres edukacji przedszkolnej dziecka. Czyli placówka, nauczyciele, specjaliści mają obowiązek realizować zakres zadań, które poradnia w swojej opinii zawiera. Najczęściej wprost wypisują na przykład zalecenia zajęć emocjonalno-społecznych, rewalidacji albo zajęć z logopedą. I w związku z tym, że moja placówka liczyła wówczas ponad 400 dzieci, jednocześnie ilość dzieci wymagających wsparcia też była spora, a nie można nie udzielać pomocy, jeśli mamy opinię lub orzeczenie. Ewentualnie, jak jest tylko opinia o wczesnym wspomaganiu rozwoju, czyli skrótowo WWR, to nie każda placówka przedszkolna realizuje te zajęcia, bo tam trzeba mieć różne sprzęty, często też są w zaleceniach specjaliści z integracji sensorycznej, więc wtedy kierujemy do placówek, które te zajęcia realizują. Na początku roku segregujemy sobie opinie, które zostały do dalszej pracy. Najczęściej te dzieci, które już były u jednego specjalisty, zostają u niego dalej, ze względu na relację terapeutyczną i zaufanie dziecka i rodzica, ale to tak naprawdę kwestia dogadania się ze specjalistami. Psycholog prowadzi zajęcia emocjonalno-społeczne. Ja wolałam prowadzić indywidualnie, ewentualnie miałam jedną grupę trzyosobową, ze względu na to, że w ciągu trwania roku tych opinii przybywa, a trzeba je realizować dla każdego dziecka. Plus, jeśli jest trudność w nawiązywaniu relacji, to takie mini grupowe zajęcia fajnie otwierają dzieciaczki. Były też sytuacje, w których dublowałyśmy zajęcia, czyli jak była duża potrzeba, jak dziecko bardzo nie radziło sobie z agresją, to równocześnie uczęszczało na zajęcia grupowe, które prowadziła na przykład pedagog, a ja brałam na indywidualne zajęcia dodatkowo, żeby tego wsparcia było więcej.
Tu zaznaczę, że to nie jest obowiązek. Ja jestem taką osobą, która mocno się angażuje w swoją pracę, w pomoc dzieciom, więc tutaj wedle potrzeb dodatkowo prowadziłam zajęcia, mimo że odbywały się dla nich zajęcia z pedagogiem. Tak samo są dzieci, które nie mają opinii z różnych przyczyn. Najczęściej rodzic nie chce się udać do poradni, a problem jest i narasta, szczególnie w placówce. Wówczas też brałam takie dzieci pod opiekę i robiłam zajęcia indywidualne. Oczywiście za zgodą rodzica, ponieważ rodzice na początku roku podpisują, bądź nie, jeśli nie wyrażają na to zgody, takie właśnie pismo, które umożliwia prowadzenie i udzielanie pomocy psychologiczno-pedagogicznej na cały kolejny rok. Ale również dodatkowo, jak dziecku udzielane jest całoroczne wsparcie, to specjalista pisze plan pomocy, plan terapeutyczny, który również podpisują rodzice i dostają swoją kopię do wglądu. Na półrocze robimy zawsze podsumowanie pracy. Spisujemy, co udało się osiągnąć, co jest jeszcze do pracy. Tak samo spotykamy się z rodzicami i omawiamy to podsumowanie. Oczywiście w ciągu pracy konsultacje z rodzicami też się odbywają wedle potrzeb specjalisty czy rodzica. Tworzymy notatkę z konsultacji, z zajęć robimy wpisy. My miałyśmy dzienniki elektroniczne, więc w dzienniku miałam swoje dzieci wpisane i tam się też obecność zaznacza, wpisuje się przebieg zajęć, ilość godzin. Najczęściej w przedszkolach zajęcia specjalistyczne trwają 30 minut. To jest też taki maks skupiania uwagi i procesu nauki na tym etapie rozwojowym. Na zajęcia raz lub dwa razy w roku przychodzi dyrektor lub wicedyrektor i robi tak zwaną hospitację. Czyli piszemy scenariusz zajęć, który dajemy przełożonemu najlepiej wcześniej. Dyrekcja przychodzi, ogląda, jak prowadzicie zajęcia i później rozmawiacie o przebiegu tych zajęć. Oprócz udzielania wsparcia dzieciom, jesteście też dostępni dla rodziców, jeśli mają potrzebę spotkania się, ale tu musicie mieć na uwadze, że konsultacje mają dotyczyć sytuacji dziecka, nie życia prywatnego czy prywatnych trudności rodzica, które nie mają wpływu na funkcjonowanie dziecka. Wspieramy również nauczycieli. Możemy realizować sobie jakieś swoje pomysły, propozycje, na przykład raz w tygodniu bajkoterapię możecie sobie prowadzić i przychodzić do grup. Możecie też zajęcia dla całej grupy tworzyć, na przykład o emocjach. Konsultujecie z nauczycielami postępy dziecka. Możecie, i to Wam radzę bardzo i zachęcam, obserwować dzieci podczas ich pracy w grupie. Bo bardzo często jest tak, że problemy czy trudności w Waszym gabinecie nie wystąpią tak, jak pojawiają się na tle grupy.
Gasiłam też tak zwane pożary, czyli jak coś się działo w grupie, mnie nie było, bo byłam w gabinecie, prowadziłam zajęcia czy różne inne czynności pomocowe, to od razu też jak dostawałam informację, najczęściej telefon od którejś z nauczycielek, szłam też na interwencję do grupy i pomagałam właśnie z dziećmi, które przejawiały bardzo silną agresję lub były bardzo wycofane, czy cokolwiek się działo takiego, to trzeba było zająć się tym na tu i teraz. Wspólnie z pedagogiem też szukałyśmy szkoleń specjalistów, którzy przychodzili do placówki udzielać pomocy rodzicom, ale też kadrze. Były też sytuacje trudne, rodzinne trudne sytuacje, które wymagały interwencji na zewnątrz. Więc też tutaj kontakt z dyrekcją, z różnymi placówkami, z kuratorem sądowym, więc to też jest taka praca ze środowiskiem, nie tylko wewnątrz placówki, ale też właśnie na zewnątrz. Więc jest to taka wielopłaszczyznowa pomoc. Opowiadam też Wam to na bazie mojego doświadczenia i ja też miałam bardzo fajne koleżanki, specjalistki, nauczycielki i dyrekcja, także naprawdę mogłam się realizować, mogłam pomagać na wielu płaszczyznach, więc jestem za to ogromnie wdzięczna, ale zdaję sobie sprawę, że co placówka, to może się to różnić. Bo też jako nauczyciel pracowałam w prywatnym przedszkolu, jak przeszłam do państwowego, to ogromna różnica była w takim właśnie tym wnętrzu, tych takich zasadach, które każda placówka sobie gdzieś tam ustala wewnętrznie. Wydaje mi się, że opowiedziałam wszystko odnośnie pracy psychologa w przedszkolu. Jeśli pojawiły się jakieś pytania do tej części, to zostawcie w komentarzu lub napiszcie do mnie na Instagramie Apsychologia i odpowiem Wam na to, co być może pominęłam w podcaście. Ok, to teraz przejdźmy do pracy psychologa w poradni zdrowia psychicznego. Tutaj będzie o dziwo mniej informacji, bo tak sobie myślę, że tutaj się o wiele mniej rzeczy robi. One są bardziej specjalistyczne i zawężone, ale mimo wszystko jest tych obowiązków trochę mniej. I tutaj też opowiem Wam o tym, jak wygląda praca w mojej placówce, ponieważ pewne kwestie mogą się różnić w zależności od regionu. Taką główną różnicą jest na przykład rodzaj zatrudnienia, ponieważ u nas psycholodzy, psychoterapeuci są zatrudnieni na podstawie kontraktu, nie umowy o pracę. Czyli zakładamy na przykład jednoosobową działalność gospodarczą i podpisujemy umowę ze szpitalem. Ale wiem, że w innych placówkach są normalnie umowy o pracę, więc tutaj kwestia indywidualna ustaleń danego szpitala. W takiej placówce można być zatrudnionym albo na stanowisku psychologa, albo psychoterapeuty, albo i psychologa, i psychoterapeuty, w zależności od waszego wykształcenia. I wówczas zmienia się zakres obowiązków i kody w systemie, jakie wprowadzacie podczas wizyt z pacjentami. Ale dzisiaj o psychologu, więc co robię w takiej placówce dla dorosłych?
Przede wszystkim diagnoza. Ja mam akurat jeden cały dzień w psychogeriatrii, czyli badam funkcje poznawcze, diagnozuję stany otępienne, sprawdzam też testami, czy stan chorobowy może wynikać z organiki osób w podeszłym wieku, bo dział psychogeriatrii zajmuje się osobami starszymi. W naszej placówce mamy duże zapotrzebowanie, więc każdy z psychologów ma jeden taki dzień na badania tej grupy wiekowej. Oprócz funkcji poznawczych diagnozuję również zaburzenia osobowości, poziom inteligencji, który jest potrzebny lekarzom do wypisania na przykład informacji o niepełnosprawności, żeby pacjent mógł ubiegać się o rentę. Wyniki badań wraz z opisem wpisujemy w karty pacjenta. Ta karta jest dostępna do wglądu dla lekarza. Lekarz też swoje wpisy w niej wprowadza. Pacjent ma wgląd do niej tylko wtedy, kiedy podejdzie na przykład do rejestracji z prośbą o kserokopię karty i poda powód, dla którego ta kopia jest potrzebna. Najczęściej właśnie te karty są potrzebne, gdy są różne takie sytuacje ubiegania się o rentę, o zasiłek, czy w ZUS-ie, ewentualnie też na przykład wyniki badań. Tu bardzo często na przykład pacjenci, którzy nie leczą się psychiatrycznie u lekarza, przyszli ze skierowaniem konkretnie do mnie na diagnozę na przykład funkcji poznawczych, no wyniki są wpisywane w karcie tylko i wyłącznie, ja nie piszę tych opinii jakby osobno, tylko wówczas sobie pacjenci kserują, żeby na przykład ta informacja o funkcjach poznawczych wykorzystać dla lekarza neurologa. Najczęściej to tak się dzieje, bo też nie tylko funkcje poznawcze są badane u osób starszych, ale ogólnie u dorosłych, jeśli właśnie lekarz, na przykład neurolog, widzi taką potrzebę zbadania, to też wtedy robię takie badanie. No ale wtedy mówię, musi być skierowanie. Skierowania nie potrzebuje pacjent, który leczy się u nas psychiatrycznie, ma już założoną kartę i był na wizycie u psychiatry. Wówczas do psychologa nie potrzebuje skierowania. Psycholog prowadzi również wsparcie psychologiczne, konsultacje, ewentualnie interwencje. Korzystam również z superwizji, którą szpital nam zapewnia w wymiarze kilku godzin raz w miesiącu. W razie potrzeby konsultuję z lekarzem stan pacjenta, choć w poradni nie jest to takie proste, bo każdy z nas pracuje w swoim gabinecie w różnych dniach i godzinach. Dostępność na pewno jest większa i łatwiejsza, jak pracujemy na oddziale, czy to zamkniętym, czy to otwartym. Wtedy łatwiej jest się też komunikować i rozmawiać, niż w momencie, kiedy każdy ma swoją pracę do wykonania.
Wpisujemy w system informacje takie formalne, zaznaczamy, jaki rodzaj wizyty miał pacjent, można dodać informacje na temat przebiegu, nie tylko w tej karcie fizycznej, ale również właśnie w systemie. Jeśli pacjent nie chodzi do lekarza w poradni, wówczas psycholog podczas wizyty w systemie musi wpisać rozpoznanie, więc taka wstępna diagnoza też leży po stronie psychologa, przynajmniej w naszym systemie, bo inaczej wizyta się nie zatwierdzi, jeśli nie wpiszemy kodu rozpoznania. Wydaje mi się, że to tyle, jeśli chodzi o pracę w poradni. Jak widzicie i tak jak też wspomniałam na początku, tych obowiązków jest o wiele mniej, ale one są bardziej specyficzne, zawężone, bo dotyczą tej pracy klinicznej, konkretnej. W przedszkolu jednak zajmujemy się wielopłaszczyznowo bardzo wieloma tak naprawdę rzeczami, bo i zajmujemy się pracą z tym konkretnym małym pacjentem, ale też wspieramy dorosłych, rodziców, nauczycieli, dyrekcję, czy siebie nawzajem. Także tutaj specyfika jest bardzo duża, bardzo różna. Jeśli chodzi o ten rodzaj zawodu, tutaj Wam przedstawiłam edukację przedszkolną i poradnię, więc to są, tak jak też już wspomniałam, trochę dwa krańce pracy, zupełnie różne. Na pewno będę chciała w przyszłych odcinkach omówić też, jak wygląda praca w szkole, bo na pewno się różni, pomimo tego, że to jest edukacja, no to specyfika pracy też jest inna. Mamy też inną grupę wiekową, więc zakres obowiązków też jest zupełnie inny. Chciałabym też, żebyśmy porozmawiali sobie, jak wygląda praca psychologa, który działa tylko i wyłącznie w internecie, czyli stosuje psychoedukację. No, chciałabym też również poruszyć inne kwestie, inne zawody, w sensie zawody psychologa, ale inne formy pracy. O, może w ten sposób będzie brzmiało lepiej. Także ode mnie na dzisiaj to wszystko. Standardowo bądźcie bezpieczni, bądźcie zdrowi i do usłyszenia.